Szkoda, że to spotkanie odbywa się teraz, a nie trzy miesiące wcześniej, wtedy, kiedy pan był zainteresowany przejęciem firmy A M G i uzdrowieniem szpitala w Rawie Mazowieckiej. Pierwsza decyzja podjęta przez pana, podpisana przez dyrektora Juszczyka, to było zwolnienie osiemnastu pielęgniarek. Dzisiaj na sesji Rady Powiatu w punkcie e, informacja zarządu spółki A M G o sytuacji w szpitalu, pan bardzo pięknie przedstawił rozwój swojej firmy. I ja panu gratuluję. Gratuluję jako przedsiębiorcy. Ale to nie jest omówienie sytuacji w szpitalu. Sytuacja w szpitalu w Rawie Mazowieckiej jest dramatyczna. Słyszeliśmy w zeszłym roku i w tym roku, że jest wszystko w porządku. Odbyła się kontrola szpitala w Rawie Mazowieckiej. E, wszystko jest w porządku. A ja chcę panu powiedzieć, bo pan jest nowym prezesem. Żałuję również, że nie ma wcześniejszych prezesów, którzy trzy lata temu obiecywali nam złote góry w Rawie Mazowieckiej, którzy mówili o tym, że wybudują nowy pawilon, że podniosą jakość usług, że dokapitalizują szpital, że ten szpital będzie perłą w powiecie. Szkoda, że tych ludzi tutaj nie ma. Jest pan. Pan jest teraz nadzieją dla naszego powiatu. Pan gwarantuje spłatę zadłużenia. Ale o sytuacji w szpitalu nie powiedział pan tak naprawdę nic. Więc ja chciałbym na początku tej dyskusji zadać jedno konkretne pytanie. Czy pan wchodzi w prawa i w obowiązki wcześniejszego zarządu? Czy pan wybuduje pawilon w Rawie Mazowieckiej? Czy pan będzie prowadził działania dla odzyskania S O R u w Rawie Mazowieckiej? Czy nie będzie pan zwalniał pracowników? Czy odbuduje pan renomę tego szpitala? I czy może pan to tutaj publicznie do wszystkich, do radnych i do pracowników, i do mieszkańców powiedzieć to, tak żebyśmy to usłyszeli? Dziękuję.
Ja rozumiem, panie dyrektorze, że pan jest również współwinny tego zadłużenia dwudziestopięciomilionowego, czy, czy również jeszcze większego, które gdzieś tam musimy spłacać. No właśnie, no temat jest taki, że proszę państwa, że jeżeli mówimy o przyszłości, to ta przyszłość jest kształtowana niestety.
Ale my słyszymy, że tylko pan generuje straty cały czas i opowiada o stratach.
Jeśli Państwo pozwolą, to pozwólmy wypowiedzieć się panu prezesowi i dalej ja obiecuję, że nie zamykamy dyskusji, dalej będziemy rozmawiać i dyskutować, tylko bardzo bym prosiła o wysłuchanie teraz tego, co pan prezes chce powiedzieć w stosunku do pytań zadanych przez pana radnego Uchmana i dalej będziemy prowadzić dyskusję. Bardzo proszę, panie prezesie.
Panie dyrektorze, ponieważ pan się zwrócił do mnie osobiście, w związku z tym musimy tutaj powiedzieć o dwóch różnych modelach funkcjonowania. Pan prowadził zakład budżetowy, gdzie rozdzielał pan pieniądze ponad miarę, ponad to, co przychodziło do pana z N F Z-u, tudzież z dotacji ze starostwa. Natomiast ja jestem tak jak pan lekarzem, notabene chirurgiem, też z zawodu i muszę tak kroić, żeby pacjent przeżył i żeby wszystkie jego elementy działały dobrze. Ponieważ po poprzednich operacjach, które państwo żeście wykonywali, no to się nie do końca udało, bo zostały jakieś takie fragmenty, które dzisiaj trzeba jeszcze doszyć do tego albo odciąć. Myślę bardziej odciąć niż doszyć. W związku z tym nie mówmy o pewnego rodzaju demagogii, tylko mówmy o tym, co jest na miejscu i co jest od lat wykorzystywane. Myślę, że najlepiej oddają to liczby, o których, z którymi chyba trudno będzie dyskutować. Proszę Państwa, w szpitalu leczy się średnio osiemdziesięciu pacjentów na dobę. W związku z tym nie ma stu sześćdziesięciu łóżek.
Szanowne panie, nie pozwalamy dokończyć wypowiedzi.
Proszę Państwa, nie ma, proszę Państwa, nie ma dzisiaj więcej pacjentów niż osiemdziesięciu pacjentów dziennie.
Zaraz udzielę paniom głosu.
W związku z tym i sytuacja ta była nie miesiąc temu. Tą sytuację żeśmy przeanalizowali dwa lata do tyłu. Nasz kontrakt, który dzisiaj mamy w szpitalu i ilość wykonywanych procedur pozwala nam z tych stu sześćdziesięciu łóżek osiemdziesiąt łóżek zamknąć, pozostawić osiemdziesiąt i na tych osiemdziesięciu łóżkach wykonujemy ten kontrakt, który dzisiaj jest. W związku z tym sami Państwo wiecie, że przy takich zmianach niestety no ten, ta sytuacja dotknie osoby, które pracowały. Być może nie ukrywam, że bardzo dobrze, nie jest moją rolą ocenianie tego, ale w sytuacji, kiedy to zadłużenie jest i zadłużenie również narastało, kiedy Państwo tutaj mówicie o poprzednim zarządzie, to już poprzedni zarząd też działał w realiach firmy już prywatnej. To nie była firma e, państwowa, była to firma prywatna. I też jego działania nie doprowadziły do zrównoważenia sytuacji finansowej. Dlatego e, proszę bardzo o zrozumienie, o wyciągnięcie wniosków z tego, co Państwo żeście sami zaobserwowali. Panie są też matkami i prowadzą, prowadzą racjonalną gospodarkę budżetową w domu. Wiecie Panie, że jeżeli wyda się więcej niż się zarabia, to taki organizm długo nie będzie funkcjonował. A niestety Nasz szpital w Rawie Mazowieckiej ma to do siebie, że wydaje przez ostatni okres czasu więcej niż zarabia. W związku z tym te trudne działania, które są dla wszystkich nie przynoszące chwały, muszą zostać kiedyś podjęte, dlatego że ten piękny scenariusz, o którym pan dyrektor mówi, nic nie da, dlatego że będą budynki, będą jakieś tam sprzęty medyczne zakupione, ale one będą wszystkie na kredyt i w pewnym momencie po przekroczeniu być może jakiejś magicznej wartości większej niż budżet powiatu zostaną zabrane i zlikwidowane i wtedy nie będzie w ogóle szpitala. W związku z tym to nie jest tak, że my chcemy tą działalność zlikwidować i żeby ona nie była prowadzona. Jak najbardziej chcemy, żeby funkcjonowała. To jest przedmiotem naszej działalności, jedynym przedmiotem naszej działalności. My nie osiągamy dochodów z innego tytułu, tylko zajmujemy się usługami medycznymi. Dlatego naszą rolą nie jest likwidacja usług medycznych, jest ich poszerzanie i dobre prowadzenie, tak żeby pacjenci chcieli się leczyć, ale proszę Państwa, na jakichś zdrowych zasadach i tak jak mówię, na zasadach zrównoważonego rozwoju. Nie możecie Państwo wymagać od żadnej firmy, żeby wydawała więcej na leczenie pacjentów, niż dostaje z Narodowego Funduszu Zdrowia. Tego, proszę Państwa, tak zaklinać rzeczywistości się już dłużej nie da. W jakimkolwiek systemie, czy budżetowym, czy systemie składkowym, nie da się wydawać na leczenie więcej niż tych środków, które się tutaj znajdują. Dlatego bardzo proszę, panie dyrektorze, żebyśmy o tej filozofii tutaj nie zapomnieli, że owszem, ten model, w którym pan pracował i państwo żeście do tej pory działali, on się sprawdzał, kiedy ktoś te długi przejmował i ktoś je regulował. Dzisiaj w tej działalności, z którą mamy do czynienia, nie da się zaciągać długów ponad miarę i nie da się wydawać środków na coś, co niestety nie funkcjonuje. Dlatego ta przyszłość S O R-u czy przyszłość innych obiektów, które będą tworzone na terenie powiatu, nie zależy tylko od nas, czy od Państwa tutaj, którzy by się na ten temat wypowiedzieli, ale również zależy od mapy potrzeb zdrowotnych, zależy od kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia i również zależy od planu zabezpieczenia ratownictwa medycznego, teraz już państwowego, wojewody łódzkiego. Także wszystkie te elementy muszą zostać spełnione, żeby ten jak najbardziej rozsądny pomysł, który mnie się też wydaje bardzo dobry, no mógł zaistnieć. To nie jest